Un luko.
Dobra.
<laughs>
Pięciu pulne teraz. Tylko mak niech ma, mak musi mieć manę, nie? Mm, mm, mm. Lecimy? Lecimy chyba. Go. Dobra, sześciu pulne.
Nie pulnąłeś tego jednego pirata. Jest na mnie.
No, bo się zagrował niepotrzebnie. Tarczę zakładam, bo tu jest ryzykownie. Bardzo się zrobiło. O kurwa, jeszcze góra się spulowała.
Góra się pulnęła. Tak.
Dobra, dobra, spoko, spoko, mamy to. Biorę, biorę agro. Mam na wszystkim? Prawie na wszystkim mam agro. Ostatni mob.
Nie mam many, nie mam many, nie mam many.
A, już many nie masz? Okej.
Bo, bo maga musiałam podleczyć. Ale spoko.
Ma maga trzeba uratować.
Nie uratuję go. Nie mam many.
Dobra, dobra, spoko. Ja mam na... Odzyskałem agro na prawie wszystkim.
Dobra, chwilam go.
Rzucam target dummy, rzucam target dummy.
Właśnie w takim przypadku przydałby mi się ten totem na manę.
Jest okej, jest okej. A jeszcze ten się spulował? No dobra, to dawaj, ziomek.
No ale mag był bardzo blisko śmierci.
No, za późno target dummy walnąłem. To moja wina akurat. Powinienem wcześniej to odpalić, jak on miał te trzysta H P, nie? I biegał, czy dwieście. Ale dobrze Max zrobił. Wszystko dobrze zagrał.
Tylko skąd się kurwa ta góra pulnęła?
Nie wiem, ona chyba ma takiego agro range'a. Poczekamy, z... weźcie sobie H P, zregenerujcie i lecimy jeszcze raz.